Jak tam młody?
Kto tu kamienie kradnie?
Słucham?
Kto kamienie kradnie?
Same się kradną.
A.
Panie magister.
Witam, witam. Patrzę, robota idzie.
Cześć. Ty widzisz, my jak od piaskownicy zaczęli razem, tak od na kamieniach skończyli, nie?
<laughs> Ja.
Idzie, idzie, idzie. Widziałem, że sobie kamyczek ładny odłożyłeś.
To znaczy? A, no.
To chyba ktoś jego łupał, nie?
No dlatego właśnie poszedł na bok. Tamten też taki w miarę, ale to właśnie ten był ładny. Dlatego odłożony.
Ja zobacz, tutaj nie wiem, czy to nawet nie było to, że on
Rozbijany był.
tak nawiercany, nie?
No ktoś...
Bo to się nawiercało. Wiem, że się chyba zalewało wodą, potem on zamarzał i rozsadzało się.
A, to też był sposób. No ale ogólnie się wbijało i rozwalało kamienia. No ale ten to ładny. I ładne metry się nadgania.
No ale tutaj widać, że ewidentnie był wiercony, nie? Ale ten... Komary nie dają pracować, nic. Mojej zupy nie nagrywa.
Kodzi się bawi. Tu już nie zdążyłem. Ja już mi tu działkę wykosił kawałek.
Jedno
Co mówisz?
cięcie i nie ma.
Jo, robota idzie. Także działamy powoli.
No słuchaj, no trzeba się jakoś wspierać, tak?
No pewnie.
Paweł zrobi mi cały klomp, a ja mu wytnę mu, nie wiem, 3 drzewka jakieś, tak, 3 krzewy. Nie, no się dogadamy, tak?
Kurde. Tak, jak nie my, to kto?
Dokładnie. A to?
No to piłą chyba zacznę.
No piłą, ale można ściąć, zobaczyć jak idzie.
Ty, no tak oto elegancko tnie. I on fajnie, że on tak się, jak mówię, jak na przykład ten co ja mam, to sam tak wiesz, tak się rozchodzi, no nie?
A ten twardo chodzi.
A ten twardo chodzi i to jest chyba o wiele, znaczy chyba, to jest o wiele lepiej, nie? No ale super tnie ty.
Nie no. Ładnie, ładnie. Było warto kupić.
Zobacz. Chłopie. Toż to.
Robi jak... No to ci piło zetnę.
No i będziemy działać.
I będziesz mieszkał. To kiedy pierwsza noc?
A kiedy pijemy?
<laughs> Co pijemy? Kawę. To my nie pijemy przecież żadnego alkoholu.
No nie.
My kurde teraz jak sportowcy.
Widziałeś, co twój ojciec przyniósł?
Co tam przyniósł?
No tą końcówkę, to żeby prąd kraść.
No końcówkę, no, no.
O. Profesjonalna robota.
Masz domek.
A po co mi to? Domek? A już mam domek kupiony.
No to weź drugi.
No.
To sobie położyć do tego. Do swojego mieszkania.
Na pamiątkę. Dobra, teraz trzeba tu ogarnąć i chyba będziemy dalej działać.
Jak tam driver?
Dobra, chodź, zaraz pokażę.
Bardzo dobrze.
Zarąbiście.
Pytanie pierwsze. Gdzie kupiłeś?
Za wprowadzenie.
Gdzie kupiłeś? Za ile i czemu tak drogo?
Czemu tak drogo? Nie dał się stargować, ale za to dobra cena.
Nie no, żartuję.
A niedaleko.
Żartuję. Cena nie jest ważna. Cena nie jest ważna, dobra.
Ale to już. Także.
Wchodzimy razem z komarami.
Tak, idziemy.
Zdejmuję buty, zobaczcie, jakie mam czyste nogi.
To ja tu postawię, Paweł.
Nie wiem, czy warto zdejmować w ogóle, nie?
Paweł.
Teraz idziemy ją obejrzeć.
Nie, bo jest umyta podłoga.
Ale zdejmuję buciki.
Tak. O.
I siadam sobie od razu przy tym pięknym stole dębowym.
Tak.
Chyba. Nie, ale ogólnie jest bardzo ładnie.
Nie, ładnie, ładnie.
Klimat jest taki... Nie wiem, jak to nazwać, ale styl jest troszeczkę taki jakby...
No takich tych starszych, dobrych czasów.
Retro, nie? Pięknie.
Tak.
Lubię takie klimaty. I mam nadzieję, że nie jedną tutaj noc będę mógł spędzić, nie tylko noc. O, że tak.
A, spokojnie.
Jakby chciałam tutaj się przespać.
Twoich komarów się pozbyć, znaczy nie twoich, ale...
Żeby nie było, na koniec dnia wareczka, zdrówko.
Zdrówko. Jak to było?
Żeby się żyło.
Żeby się żyło, żeby się wiodło, żeby się chciało i żeby się mogło.
Tak, i na dzisiaj wystarczy roboty. Zdrówko. Mamy kolejny dzień, bardzo ładną pogodę. Słoneczko świeci. Działeczka wykoszona, mniej więcej. Przyczepa kempingowa stoi. Jeszcze tylko trzeba będzie ją w czterech rogach umocować. I to wszystko. Tutaj też trzeba będzie troszkę wyciąć, zrobić takie fajne miejsce zacienione. Jeszcze raz wejdę do środka, pokażę wam, bo nie wiem, czy wczoraj było dobrze widać, bo już była późna pora. O, tutaj kwiatuszki już wczepione. O, pa, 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 pa.
Miło, przyjemnie, schludnie. Dla mnie się podoba, najważniejsze. Grzejniczek nowiutki, był gazowy. Także teraz tylko imprezować i spać, co nie? Tak, tak, dokładnie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Co nie?
Tak.
Tak, także zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, dajcie łapkę w górę. No i widzimy się za niedługo w kolejnych odcinkach. Hejka!